Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Alinia i dzisiaj wybierzemy się na wyprawę w poszukiwaniu Strongholdu. Nagrywam to już po tej wyprawie, więc od razu Wam zaspoileruję. Będzie fajnie i ciekawie. Chodźcie! Powiem Wam, że ja z tymi perełkami to jestem ślepa. Rzucam je, a potem nie widzę, gdzie poleciały. No ale dobra, wreszcie mi się udało i wiem już, w jaką stronę iść. Wygląda na to, że Stronghold jest za wieżami minutki, więc yy, bardzo fajnie sobie postanowił je tak wybudować, że wyznaczają nam kierunek do Strongholdu. W diamentowym seciku już nie boję się podchodzić do endermanów, a do tego chcę mieć dużo perełek na y, teleporty, dlatego jak będę widzieć endermana, to będę go zabijać. Wygląda na to, że perełki nas prowadzą w stronę dżungli i dla mnie to nie jest dobra informacja, bo powiem Wam, że na dżungli się mega niewygodnie rzuca te perełki. Jak się da, jak się wejdzie nawet na drzewa i będzie się je od góry rzucało, to spadają na te drzewa, potem się trzeba wspinać, szukać ich, nie lubię tego. Pozabijam trochę krówek na skórę, bo zaraz będę chciała robić sobie secika, więc potrzebuję książek. Ale z przejścia przez dżunglę są też plusy. Ja znalazłam pandę!
Zajebiście.
I ścięłam bambusa, żeby ją nakarmić. Panda leży na pleckach i się kręci. Jest taka słodka. I mnie kocha, bo dała serduszko i je bambusa. A, to panda! Jest bardzo blisko naszej bazy, można byłoby ją przynieść w sumie.
Brzmi jak fantastyczna zabawa. E, może to by było.
Wiecie, że panda robi też fikołki?
Tak.
No i wiedziałam, że tak będzie z tymi drzewami, że będę miała trochę wyzwania, żeby pozyskiwać te perły, ale zrobiłam ich tylko dwanaście i już mi część popękała, więc będę się starała wrócić po każdą. W ogóle jak nagrywam ten y, odcinek, to mam dziewięćdziesiąt dziewięć subów, brakuje jednego do setki, więc może jak go już wrzucę, to będzie sto. Często w internecie ludzie tak postrzegają, że o, sto to wcale nie jest tak dużo, ale ja lubię sobie wyobrażać e, to na klasy, takie szkolne. W klasie jest tak powiedzmy, że około trzydziestu osób, więc to tak jakby słuchało mnie, e, słuchały mnie trzy klasy i to jest dla mnie naprawdę dużo ludzi. I bardzo się cieszę, że tutaj oglądacie. Mam nadzieję, że uprzyjemniam Wam kawkę, obiadek <laughs> albo kibelek. Patrzcie, kogo spotkałam. To pan Papuga.
Czy wy też tak macie, że jak widzicie jakieś zwierzątko w Minecraft, to zawsze musicie do niego podejść i się z nim przywitać i yy, no nie wiem, po prostu jakoś tak urocze są. Muszę przyjść do tej dżungli z nasionami i sobie takiego przyjaciela wziąć do bazy. Dobra, oczka mnie cały czas prowadzą. Teraz muszę tutaj iść plażą. Mam tylko nadzieję, że Stronghold nie będzie na oceanie, bo nie lubię y, tak w wodzie kopać i się rozprawiać. O, jakiś stateczek. Ale teraz mam ważną misję, nie będę się rozpraszać. Teraz Stronghold, jakieś tam stateczki, może kiedy indziej. O, i te drzewa azaliowe, to znaczy, że pode mną chyba jest Lush Cave, a to też nie jest tak daleko bazy, więc fajnie. Jeszcze nie mamy koło bazy Lush Cave'a i w sumie ja w tej rozgrywce jeszcze nawet w nim nie byłam, więc bardzo bym chciała. Chciałabym <laughs> oczywiście co? Zgarnąć sobie jakiegoś aksolotla do domu. A, i chcemy też z Piotrem zrobić y, ten podwodną świątynię, więc, yy, więc chcielibyśmy to zrobić też przy użyciu aksolotli, a one tam podobno pomagają. Powiem Wam, że chodzenie przez te bambusowe biomy też jest całkiem fajnie. Moim zdaniem te bambusy wyglądają całkiem spoko i jest to przyjemne. O kurczę, wygląda też na to, że całkiem niedaleko jest też mangrów. Byłoby ciekawie, jakby Stronghold nam się wygenerował pod mangrowem. Jeszcze nie znam za dobrze tego biomu, bo jest całkiem nowy, a ja no, ostatnio nie grałam. Kojarzy mi się z takimi mrocznymi elfami, ten wiedźmami. Taki mi się wydaje magiczny, trochę mroczny. Właśnie jest taki pod, podmokły. Ciekawie wygląda ten biom, powiem Wam. Matko, ale niewygodnie się tu chodzi. Chyba zaraz zmienię strategię. Spróbuję się podbudować i wejść na te liście. Może będzie mi troszeczkę wygodniej, bo tak się tutaj w tych bagnach moczyć to nie ma najmniejszego sensu. Dobra, i od razu lepiej. Żeby mi tylko ta perełka nie spadła na dół, bo znowu będę musiała się na dół i na górę, no po prostu nie lubię tego. Chciałabym po prostu spokojnie biec. Dobra, jednak ten biom nie był taki duży i wygląda na to, że nasz stronghold wcale nie jest tutaj zlokalizowany, więc biegnę dalej. O nie, tylko nie woda. Oby to tylko był etap przejściowy naszej podróży. Jeszcze mi się perełka rozwaliła. Co to za wredna gra. Zostało mi już naprawdę ich mało. Mam nadzieję, że jestem gdzieś blisko. Ej, dobra, każe mi się cofać. To znaczy, że jestem już... No i kolejna perła pękła. Ja to mam szczęście. Jaka jest na to szansa? Naprawdę.
Dobrze, że już mi się każe cofać, to mam nadzieję, że z tym, co mam, e, uda mi się znaleźć. Dobra, dobra, na szczęście tutaj ta perełeczka ocalała. Muszę je za każdym razem odzyskiwać. Może to będzie tutaj przy brzegu w takiej sytuacji. O! Gdzie? O, dobra, nie jest źle. Z taką ilością wody jeszcze sobie poradzę, więc to nie ma problemu. Kurde, gdzie ta perła? Halo, halo, gdzie, gdzie? Jestem ślepa. Ale to znaczy, że jestem naprawdę blisko. O, o dobra, tutaj jest. Stronghold musi być gdzieś tu. Od razu oczywiście włączam kordy jak progracz, żeby je zapisać i zaraz będziemy się skopywać z lądu. Dobra, no to rozpoczynamy akcję kopanko. Troszeczkę węgla sobie zbiorę, fajnie. Będę miała od razu pochodnie i sobie pooświetlam, bo w sumie nie wiem, jak tam będzie, ale pochodnie na pewno się przydadzą. Czy te strongholdy się respią na jakiejś konkretnej wysokości, czy mogą być w dowolnym miejscu? Bo kurczę, powiem Wam, że nie szukałam ich tak często. Zazwyczaj jak grałam na serwerze, to ktoś odwalał tą robotę za mnie. <laughs> Ja często tylko korzystałam i przychodziłam na gotowe. Ale fajny ma klimat szukanie tego strongholda, więc cieszę się, że tym razem postanowiłam zrobić to samodzielnie. Zauważyłam też, że czasami jak kopię, to jakiś taki mi się bug trafia, jakby, że widzę trochę przez ścianę, ale to w Minecrafcie chyba co jakiś czas po prostu są takie bugi, więc nie będę się tym przejmować. Dobra, widzę nasze pierwsze deep slate'y, więc jesteśmy już dosyć nisko. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj będzie zaraz ten stronghold. O, co ja tu widzę? No, to wygląda dosyć podejrzanie, ale będę ostrożna. Nie będę się tutaj od razu skakać, bo nie wiem, jak wygląda ta przestrzeń. Chociaż, chociaż kusi, kusi. Mam diaksowy secik, więc yy, może trypiolo. Dobra, jest lawa, więc chyba tutaj nie będzie tak dużo mobów. Troszkę oświetla, ale ta podłoga wygląda podejrzanie. Wydaje mi się, że może yy, no to nie jest ten, yy, ten stone, co otacza yy, stronghold, ale być może pod nim, no bo naprawdę takie płaskie. Dobra, nie widzę za bardzo mobów. Jolo, skaczę, a szybko oświetlać, szybko oświetlać. Nie no, jeden szkielecik to na luzie, dobra, zombie, chociaż tam jest ciemno, nic nie widzę, ale nie no, dam radę, dam radę.
Dobra, zombiaki, nie macie ze mną szans i z moim mieczem z sharpnessem. Coś tutaj się rozejrzę jeszcze. Pooświetlam, żeby upewnić o creeperki. <laughs> Nie, to tam nie chcemy iść. Wiecie co? Naprawdę, wydaje mi się, że jakby się skopać tutaj e, tą podłogę, to że właśnie to będzie stronghold, ale jeszcze tutaj troszeczkę rozejrzę się po tym terenie. Może, może gdzieś jest jakieś wejście. No, ta jaskinia wygląda na dosyć, dosyć, o, dużą, no tak. A, nie, nie, nie! Dobra, nie chcę tu wybuchnąć, ucieczka! <laughs> Dobra, spróbuję się tutaj wkopać i zobaczymy. Być może jestem już na miejscu. A w sumie sprawdzę sobie jeszcze oczkiem, mam jeszcze dwa, więc jakby co, będę mogła jeszcze potestować. Dobra, leci w tamtą stronę, wysokość jakby się zgadza, więc jestem na bardzo dobrym tropie. Widzę, że tutaj jest cave, więc spróbuję się pokierować tym cave'em w tą stronę i może dotrę. Chociaż naprawdę ta struktura wygląda tak podejrzanie, jakbym miała dosłownie kopać się na kilka kratek i jakby to już tam było. O, diaksiki, miła niespodzianka. Perełka mnie do nich poprowadziła, jaka milutka. Inwazja szkieletów! Dobrze, że wzięłam diaksową zbroję i dobrze, że mam już troszeczkę lepszy ekwipunek, to przynajmniej nie dednę. Jeszcze tutaj troszkę pooświetlam i mam jeszcze ochotę na tego slajma. To zrobimy sobie magma creamy i będziemy mogli troszeczkę bezpieczniej zwiedzać nether, albo będzie na linki. No, w każdym razie slime balle zawsze się przydadzą i też super, że mamy slime'owego chunka przy Strongholdzie, bo do Strongholdu będziemy na pewno co jakiś czas chodzić i ten slime'owy chunk się przyda. Dobra, wykopię te diaksy, nie ma co, żeby leżały i będę się kopać na dół w tej strukturze. Może, może tam jest Stronghold. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Mamy to! Mamy to! Znalazłam Stronghold! Jestem bohaterką! Pierwsza na serwerze! Najlepsza, cudowna! Oh yeah! Dobra, wchodzę do środka i kurczę, widzę, że ten odcinek trwa już dwanaście minut, więc chyba błądzenie po tym Strongholdzie zostawimy sobie na następny odcinek. Dzięki wszystkim za oglądanie. Mamy wielki sukces i trzymajcie się ciepło, zdrowo. Pa, pa, widzimy się w następnym.